Mamy za sobą historię dosyć mocno wojenną i w tamtym okresie możliwość taka, że w czasie Wigilii zasiądziemy przy stole i że ten stół będzie pełny, była faktycznie takim elementem związanym z bezpieczeństwem. Z tym, że w końcu jest dobrze, z tym, że nie głodujemy. Tylko że wojna się skończyła, półki w sklepach w dzisiejszych czasach uginają się od towarów, a my ciągle pozostaliśmy jako społeczeństwo w tamtych starych przekonaniach. Czyli jak są święta, to stół musi się uginać od jedzenia. I nie wyobrażamy sobie nawet, że mogłoby być inaczej, że w czasie świąt to nie chodzi przecież o to, żeby się nażrać. Chodzi o to, żeby się spotkać z bliskimi, żeby złapać chwilę oddechu, przerwę, refleksji nad tym, co jest w życiu ważne. Nie zastanawiamy się nad tym, że to jedzenie jest tam wcale niepotrzebne.